Witajcie moi drodzy, ja się Jaskinia Graczy, witam Was serdecznie na naszym kanale planszówkowym. W dzisiejszym odcinku dodatek do gry, która jest ukochana przez wielu. Jest również znienawidzona przez wielu, ponieważ nie dokończyli swoich rozgrywek. Natomiast ci wszyscy, którzy są jej wielkimi fanami, miłośnikami, którzy ją kochają, mają ją nadal na swojej półce. W związku z tym muszą zrobić miejsce dla dodatku, który ukazał się wy- dzięki wydawnictwu Galakta i wylądował również na naszych sklepowych półkach. Gra Proroctwo, dodatek Proroctwo Królów jest ciężki, dlatego go odłożyłem. Swoim gabarytem jest zbliżony do takich potworów jak Nemesis czy Tainted Grail. Waży również podobnie, tak więc naprawdę jest sporo komponentów. W samym dodatku możecie poza zmienionymi i dodanymi mechanikami, dodatkowymi kaflami kolejnych galaktyk, możecie oczywiście grać większą ilość osób, dzięki czemu rozgrywki będą jeszcze dłuższe. Jak przygotować stół do takiej rozgrywki? No, to pozostawiam Wam. Obok widzicie, jak wyglądała moja ostatnia rozgrywka na pięć osób, która skończyła się nad ranem o godzinie chyba szóstej. Pozdrawiam Was, chłopaki, dzięki, że wpadliście. Natomiast dosyć prywaty. Twilight Imperium również wyląduje niedługo na naszym stole i wyślemy Wam zdjęcie, zdjęcia na Instagram. Tak więc jeżeli macie Instagrama, to wyszukajcie nas, tam będziecie mieć na bieżąco, w co graliśmy, jakie, jak można ulepszyć stół, tak żeby wszystko pomieścić się. Takie, kilka takich fajnych tipów, ale nie przedłużamy już, więc zabieramy Was na unboxing Twilight Imperium, dodatek ogromny Proroctwo Królów. Zapraszam. No i dobrze, moi drodzy, przystępujemy do unboxingu. Na początek ściągamy oczywiście folię. Dlaczego ściągnę folię w pierwszej kolejności? Z tego względu, żeby nie mieć blików, czyli refleksów świetlnych na pudełku. Folia już poszła gdzieś tam ciach. No i teraz patrzymy, co tutaj się dzieje z naszym pudełkiem. Mamy Twilight Imperium. Oczywiście wydawcą jest Galakta, a oryginalnym Fantasy Flight Games. Yy, popatrzcie na tył. Tak wygląda tu, pewnie w niewielu miejscach się gdzieś pojawia. Mamy oczywiście krótką historię wprowadzającą, co mamy, jakie dodatkowe rasy nam dochodzą. Oczywiście komponenty, które mamy oraz wyszczególnione precyzyjnie rzeczy, które znajdują się w, w pudełku. Tak więc o, ściągamy wieko.
Ok, i patrzymy, co w środku. Ok, wieko poszło. Ok. Dobra, moi drodzy. Na początek mamy cały zestaw zafoliowanych żetonów. Słuchajcie, już je otwieramy. Tutaj mamy oczywiście nasze różnego rodzaju tokeny, które będą nam niezbędne do, które nam będą niezbędne do podboju galaktyk kolejnych. Ok, mamy do góry nogami, dlatego już obracam to dla... No i okej, moi drodzy, przepraszam Was za to cięcie, ale musiałem wymienić obiektyw, ponieważ ten odmówił posłuszeństwa. Słuchajcie, yy, tak, co my tutaj mamy? Mamy oczywiście tokeny, mamy yy, oczywiście nasze dodatkowe galaktyki, które yy, będą się yy, nam pojawiać w grze. Yy, mamy kolejne galaktyki oraz kolejne żetony dowodzenia mhm, oraz żetony strategii. Ok, dowodzenia oraz oczywiście, o, coś wyleciało kontroli, ale dobra, lecimy dalej. Co my tutaj mamy? E, to jest nowość, moi drodzy. Mhm. Tak, to są e, żetony rozdarcia. Słuchajcie, od razu mówię Wam, że jeszcze nie zapoznałem się z rulebookiem, ponieważ właśnie otworzyłem e, to rozszerzenie. Tak więc, jak widzicie, wszystko tutaj jest bardzo dynamiczne. Mhm. Tutaj mamy żeton zniszczonej planety. Tutaj będą żetony tunelu czasoprzestrzennego Gamma. I one są, słuchajcie, dwustronne, w ten sposób wyglądają. Jeżeli coś pominę, to przepraszam Was najmocniej, ale staram się jak mogę najlepiej. Ok, tutaj mamy piechotę najprawdopodobniej. Tutaj mamy jeszcze żetony myśliwców, bo te będą, no, te będą potrzebne zdecydowanie. Ok. Zobaczcie, jak to wygląda. Co tutaj mamy? Mamy korytarze. Yy, korytarze nadprzestrzenne, które już uciekają, już wychodzą. Oczywiście dobra i inne tam takie. Dodatkowe kafle. No wszystkie wow, genialne. Wyglądają bardzo dobrze. Mhm.
Ok, moi drodzy, mamy tak, yy, przewodnik po uniwersum oraz oczywiście yy, zasady do rozszerzenia. Zacznijmy może sobie od zasad. Na początek macie yy, epicką yy, opowieść, co się wydarzyło. No i oczywiście wszystkie wypisane komponenty, yy, dodatkowa mechanika z mechami. Już zaraz będziemy je pokazywać dalej. No i oczywiście wszystkie eleganckie o, ilustracje, w jaki sposób przygotować planszę na większą ilość graczy. Zobaczmy, co jest w przewodniku po uniwersum. W przewodniku po uniwersum mamy oczywiście opisane i przepięknie zilustrowane. Naprawdę ładne są te ilustracje, niezwykłe. Eee, przepraszam, zanim mówiłem, ale doczytacie, będziecie mieć to, doczytacie, nie będę Wam tutaj spoilerować. Eee, ok, co my tutaj mamy w naszej folii? Oczywiście zacznijmy o, może od, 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 od dodatkowych ras, które są. Mhm. Ok, popatrzcie, postaram się przelecieć przez te wszystkie rasy, tak żebyście je widzieli. Ok. Ok, to są, słuchajcie, to są arkusze liderów. One w ten sposób wyglądają. Tutaj będzie miejsce na dodatkowych bohaterów naszych, czyli mamy wysłannika, dowódcę, bohatera oraz miejsce na dodatkową kartę mecha. Słuchajcie, to są dodatkowe mechaniki, które, o których Wam zbyt wiele nie powiem, ponieważ jeszcze nie grałem, natomiast e, rozbudowuję to w naszą planszę e, gracza w ten sposób, że tutaj będą dodatkowe e, możliwości e, zagrywania. Mhm. E, oczywiście z drugiej strony będziemy mieć miejsce na na nasze... O, kolorystycznie nam się nie spasowało, ale wyba- wybaczcie. Ok, i teraz tak wygląda Wasz panel. Oczywiście ze skrótem zasad, jeżeli ktoś by potrzebował z jednej czy z drugiej strony, może sobie taki yy, umieścić. Dobra, mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy. No i teraz masę plastiku. Masę plastiku to są oczywiście dla dodatkowych yy, graczy wszystkie yy, figurki. Jeżeli macie podstawkę, to wiecie, co może być. Mamy w kolorze fioletowym oraz pomarańczowym. Oprócz tego mamy cały zestaw figurek mechów. To jest ta dodatkowa. Pokażę, jak one wyglądają. Słuchajcie, zapraszam też Was na naszego Facebooka, gdzie będzie sporo zdjęć już tych figurek gdzieś tam poukładanych. To są nasze figurki mechów. Ok, kiedy bierzemy mecha? Wtedy, kiedy tutaj będziemy mieć odpowiednią kartę. Dobra, co dalej? Bierzmy, bierzmy po kolei. Słuchajcie, z tego co zdążyłem już się tak na szybko zorientować, te karty są chyba mocno wymieszane. Tak więc yy, pozwólcie, że nie będę o nich mówić bardzo, bardzo dużo. To są nasze cztery legendarne planety. Ok, co my tutaj mamy dalej? Mamy takie oto postacie. Słuchajcie, wyostrzamy. Ok. Jest ich zdecydowanie... O, czekajcie, żebyście widzieli może lepiej ilustrację. Słuchajcie, to są karty naszych liderów. Jest ich całkiem sporo. Ok, to jest dodatkowa mechanika, którą yy, macie. Ja wszystkich tych nie będę prezentować Wam, jest ich naprawdę dużo. Yy, łącznie, słuchajcie, siedemdziesiąt cztery karty te. Ok, lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Te, bo tego typu karty już otwieram tylko. Ajajajajaj. Popatrzcie, ile tych kart jest. Naprawdę jest ich sporo. Sporo. Gigantyczne ilości. Mhm. No to jest dodana, dodana dodatkowa mechanika eksploracji e, nieodkrytych planet. Tak więc jest tego tutaj dużo. Popatrzcie, ile tego jest rany, ile tego tutaj dobrodziejstwa. Okej. Czekajcie, czy pomieszałem? Nie pomieszałem chyba.
Łącznie siedemdziesiąt cztery karty eksploracji, dwadzieścia kulturowych, dwadzieścia przemysłowych, dwadzieścia niegościnnych oraz czternaście kart yy, pogranicza. Słuchajcie, lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Ciach, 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 ciach. Najpierw zobaczmy, czy są tego samego typu. Ok. Tego typu karty jest ich całkiem sporo. Ok, tutaj będą nasze dodatkowe układy. Zoomik. No, oczywiście wszystko wydane na wysokim poziomie. Ok, to są nasze karty. I co my tutaj jeszcze mamy? Oczywiście karty dla naszych dodatkowych graczy. Mhm. To mniej więcej yy, kojarzycie, yy, co my tutaj mamy. To są karty technologii. Ich już nie będę Wam otwierać. To już każdy we własnym zakresie się z nimi zapozna. Mamy dodatkowe karty akcji. Mhm. Ale słuchajcie, ale widzę, że tutaj ma być dwadzieścia tych kart, ale jest ich zdecydowanie więcej, więc zobaczmy, co, ich, co jest jeszcze tutaj. Ok, to są nasze karty akcji, jest ich sporo. Tutaj mamy weksle. Ok, widać było, mam nadzieję, cokolwiek. Ok. Karty polityki. Ok, no i lecimy w takim razie dalej. Co my mamy jeszcze? Pewnie karty, o, żeby nam się wyostrzyło. Jest, jest. Otwieramy. Popatrzcie, część kart ma to zło, ten złoty pasek, który ułatwia ściąganie. Część niestety nie. Ok, poleciało. I co my tutaj mamy? O!
Patrzmy dalej, co ma tu, co my tutaj, co tutaj się nam dzieje. Mhm. Oraz kolejne cele. Jest ich, słuchajcie, sporo. Tutaj wszystko wskazuje na to, że będą karty <laughs> technologii po prostu. Ale otwórzmy. A, czy nam się to udało otworzyć? Leci? Nie, leci. Ok, i na sam koniec mamy y, karty technologii. Sporo tych kart jest. Tak więc, jak widzicie, w samym tym dodatku jest sporo y, dobrodziejstw wszelakich. Ok. No i, kochani, nie będę przedłużać, ani was jakoś specjalnie namawiać. No jeżeli macie Twilight Imperium i e, chcecie poznać, czym jest rozszerzenie Proroctwo Królów, to po prostu musicie to ograć. Dzięki Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jasiek, Jaskinia Graczy.